Witam Was bardzo serdecznie, moi kochani, na dzisiejszym odcinku, na dzisiejszym Q&A. Dawno nie było Q&A, dawno, dawno, no. Od wprowadzenia się 2,5 miesiąca, coś takiego. Od wprowadzenia się oczywiście do domu ekipy, bo mamy już końcówkę maja, a wprowadziliśmy się, kurczę, na początku marca. Patrzcie, jak ten czas leci. No i co? Dużo się pozmieniało, więc warto by odpowiedzieć na jakiekolwiek pytania, bo mam, nie wiem, zwierzaka mam na przykład, nie wiem, łysy jestem, więc wiecie, znaczy łysy, no prawie łysy, więc dużo się zmieniło. Między innymi też dokończyłem rękaw. Także co? Zaczynamy z pytankami, ale najpierw, zanim zaczniemy, to oczywiście subskrybujcie kanał tutaj, na tej kamerze macie właśnie guzik do subskrypcji, także zróbcie to tylko na dole, bo zbliżamy się do 700K. No i przydałoby się jak najszybciej wbić, nie? Jak najszybciej, nie ma na co czekać. No, zostawcie też łapy w górę oczywiście, jeżeli chcecie kolejne Q&A, które pewnie pojawi się za 2,5 do 3 miesięcy, bo stwierdziłem, że taki okres czasu jest na tyle spoko, że dużo może się zmienić, szczególnie jak jesteś youtuberem, bo co chwilę ci coś robią, jakieś pranki, challenge, ty coś wymyślisz śmiesznego, no i wiecie, tak to wygląda, że dużo się dzieje. Oczywiście pytanko są z mojego Instagrama, także tutaj macie przypiętego Instagrama, wbijajcie, followujcie, dużo zdjęć się tam pojawia, dużo Instastory, także no, wbijajcie, a ja zaczynam z pierwszym pytankiem. Ile kosztowały wszystkie Twoje tatuaże? To dobra, quick math, dajcie mi tutaj szybko teraz pomyśleć. Odpalę sobie kalkulator, bo nie ukrywam, że do tego pytania się tak bardzo nie przygotowałem. Stwierdziłem, że policzę od razu tutaj na wizji po prostu ile, a nie rzucę od razu kwotą, bo będę mógł Wam między innymi powiedzieć też, ile kosztował cały rękaw osobno. Kurde, Friza? Ile kosztował Friz? Pff, nie pamiętam, ile kosztował Friz. Dobra, nie, jest dwie stówki. Dobra, z moich wyliczeń ta kwota no, nie jest zbyt, zbyt mała, że tak powiem. Może pokażę ją do kamery i po prostu sami ocenicie, <laughs> czy to dużo. 9100 zł. Zaokrąglałem niektóre kwoty, bo nie pamiętałem, czy 450 czy 500, no ale to chyba aż takiej różnicy nie ma, ponieważ to jest ta kwota, no to jest 50 zł różnicy, tak? Więc też nie mam prawa pamiętać wszystkiego idealnie. W każdym razie, troszkę dużo i najprawdopodobniej wydam jeszcze troszkę więcej, ale może raczej nie drugie tyle. Raczej nie drugie tyle, chociaż życie jest długie, nie wiadomo. Może się okaże, że stwierdzę, że muszę zrobić sobie całe nogi, ale raczej wątpię, bo mam jakieś plany na swoje tatuaże, ale to może w następnym pytaniu jakimś, bo chyba jakieś jeszcze z dziarami będą. Także 9100, no dosyć dużo, powtarzam po raz kolejny. Jeżeli też tak uważacie, to dajcie znać w komentarzach. Ja uważam, że no to mała kwota nie jest. Co prawda ona się rozkłada na lata, więc to też troszkę inaczej wychodzi, nie? Bo od 5 lat robię tatuaże, więc teoretycznie tego tak nie poczułem. Dobra, kolejne pytanie jest o moim zwierzaczku. Jak tam Puszek? A jak tam? No oczywiście, że wam pokażę, jak tam Puszek. Chodź Puszek, chodź. Pojadłeś ostatnio, myszce zjadłeś. I co? No i gościu, teraz musisz się pokazać do kamery, nie? Bo jesteś śliczny chłopak. Dawaj tutaj, gościu, chodź. Chodź, gościu, chodź. No, mamy tutaj gościa, patrzcie, co się dzieje. Puszek ma się dobrze, co prawda tutaj ma, kurczę, wylinkę na jeszcze. Ja mówię, może mi się uda ściągnąć, nie uda mi się. Nie uda mi się, niestety. Na głowie ma końcówkę wylinki, taką małą skórkę, która mu już tak odchodzi. O, chowaj się teraz. Chowaj się, chowaj. I nie mam jak mu jej ściągnąć, chyba że jakąś pensetą bym mu ściągnął, ale spadnie sama, zaraz pewnie. Ogólnie miał wylinkę właśnie niedawno i ma się dobrze. Bawimy się często, go biorę na ręce i w ogóle. Teraz się akurat chowa, ale ogólnie jest aktywny bardzo. Jest aktywny bardzo i jak raczej nie jest zbytnio przestraszony ani nic. Także jest chill. Zresztą patrzcie się, już tutaj Buszuje od dołu. Już będzie zaraz wychodził pewnie gdzieś. No. No, tak jak mówię, bardzo często się bawimy. Uciekł mi ostatnio, bo widzicie te butelki tutaj? To są takie dwie butelki wody. Pokaż, no. To są takie dwie butelki wody i ja je kładę na tym pudełku, bo skurczybyk otworzył sobie pudełko i wyszedł. I w drugim pokoju, znaczy nie w drugim pokoju, tylko w kącie pokoju, w kącie, w moim pokoju w siatce się schował. No, wiecie jaki był strach? Szukałem go po całym domu, a potem myślę, kurde, może jest w tej siatce. Patrzę, do siatki nie ma. Odwracam jedną gazetę, a tam puszek. Także dbajcie o swoje węże i pamiętajcie, że one są spryciury i mogą uciekać, nie? Generalnie. Wow. Takie już są, niestety. Są nocne zwierzęta, więc w nocy stwierdził, że może by się gdzieś wybrał na spacer, a że pudełko to jest tylko pudełko, no to wybrał się na spacer w kąt w pokoju, nie? Dobra, i kolejne pytanie. Kolejne pytanie dotyczy znowu tatuażu. Jakie plany na nowy tatuaż? Czy mam jakikolwiek plan? Plany są, będę umawiał się na pewno jeszcze, a to jest pytanie o nowy tatuaż, ale dobra, to powiem coś o tym. Będę umawiał się jeszcze na pewno tutaj, gdzieś coś będę kończył, bo z bólu już nie mogę wytrzymać, także rękaw jest w 95% skończony, ale jeszcze trzeba jakieś dociągnięcie tutaj zrobić. Jeżeli chodzi o plan na nowy tatuaż, to będę umawiał się do takiego tatuatora, tatuażysty, zwał jak zwał. Ja wolę mówić tatuatora, bo jakoś tak dla mnie to fajniej brzmi. Na 2020 rok prawdopodobnie na przedramię i na szyję. Jeszcze się zastanowię dokładnie co, jak, gdzie, na pewno z boku. No i co? To już na pewno zobaczcie efekty, ale to w przyszłym roku dopiero. Także takie są moje plany i nie jestem w stanie wam powiedzieć, co tam będzie, bo... A nie, przepraszam, na tej ręce jestem w stanie wam powiedzieć, co będzie. Tutaj będzie sztylet z czaszką i z wężem oplecionym dookoła. Taką mam wizję już od paru lat. Jeżeli ktoś kojarzy, z czego to może być, to zapraszam do dyskusji w komentarzach, ponieważ jeżeli chodzi o ten motyw, zainspirowałem się jednym z filmów, w sumie książek też, także dawajcie znać w komentarzach. Jedna rzecz tam nie pasuje, ale po prostu ją dodaję sam, żeby fajnie wyglądała.
Może jesteś fanem medycyny.
Nie. <laughs> Może jestem fanem medycyny, aha, bo jest tam wąż wokół tego, no. A, Jojo śmieszny chłopak. Czy myślisz o nowej fryzurze, jakiś kolor albo może nowe ścięcie? Ogólnie stwierdziłem ostatnio, że ścinam włosy jeszcze raz, bo już miałem takie no po prostu dłuższe niż teraz i stwierdziłem, że do tych okularów i w ogóle do mojej osoby dużo bardziej pasują takie włosy, jak mam teraz i tu jakieś szlaczki sobie będę robił, Jędrulka będzie przychodził, barber ekipy i robił jakieś śmieszne tutaj kreski na głowie. No i co? Ogólnie czuję się bardzo dobrze, bardzo swobodnie i przyzwyczaiłem się już do tego i raczej nie wrócę do długich włosów, bo po prostu za dużo pozytywów teraz widzę w tej fryzurze, bo uwierzcie, że cały dzień chodzisz i myślisz, kurde, wieje wiatr, pada deszcz, fryzura, coś tam, trzeba układać rano włosy, trzeba je suszyć, tracisz czas. A ja wchodzę pod prysznic, wychodzę i człowieku minuta, jestem gotowy, nie? No i kolejne pytanie, jeżeli chodzi o dziarki. Jedno zdanie do osób, które planują tatuaż to: nie róbcie pachy ani łokcia. Albo inaczej, nie róbcie pachy ani łokcia dwudniową przerwą. A tak serio, no to przemyślcie to wszystko. Bo ja akurat jestem takim człowiekiem, że od zawsze chciałem mieć tatuaże, więc jeżeli mi się coś spodoba i ja mam jakiś fajny pomysł, motyw, to po prostu to realizuję i nie mam czegoś takiego w głowie, że o Jezu, może mi się nie będzie podobał za rok. Ja uważam, że wszystko to, co mam na ciele, będzie mi się podobało. Robię to z pełną świadomością, także jeżeli chcecie sobie robić tatuaż, no to po prostu musicie być tego pewni, tak? Według mnie. No i pytanie dotyczące Wujka Łukiego. Gdzie poznałeś wujka Łukiego? No właśnie, wujka Łukiego poznałem na Pokemonach, tak samo jak Karola, tylko że trochę później. Karola poznałem, ja wiem, może z miesiąc, może nawet nie miesiąc, 2-3 tygodnie wcześniej poznałem Karola koło Muzeum Japońskiej Sztuki Manga, czy coś takiego, to ono się chyba tak nazywa, w Krakowie. A później dopiero na ulicy Długosza, tej sławnej, popularnej ulicy, na której łapaliśmy Pokemony przez miesiące i była baza wypadowa na naszych streamach Pokemonów, no to tam poznałem Łukiego, no i się zaprzyjaźniliśmy. Wszyscy w sumie, wszyscy Pokemoniarze. I do teraz, widzicie, robimy filmy i dzieje się dużo, dużo, dużo. Także Pokemony łączą, a na dodatek Pokemony znowu wróciły do naszego życia, bo gramy w karty Pokemon, wydaliśmy już tyle pieniędzy, że szok. I gramy, mamy deki i kurczę, ciupiemy sobie na dole na stole. No, przygotowujemy się do turnieju. Może coś wygramy? Wuj Łukasz pewnie coś wygra, bo jest kurczę taki dobry. Dobra, kolejne pytanie. Czy Puszek będzie miał kolegów? Albo w sumie koleżanki, no nie wiadomo. Tak, planuję kupić Puszkowi kolegę lub tam koleżankę, nie wiem. Bo nie wiem nawet jakiej płci jest Puszek. Musiałbym to sprawdzić jakoś, no nie wiem. Kamień Travel mówił, że to nie tak łatwo się sprawdza, więc ogólnie to uznajmy, że to jest wąż, czyli wąż to on, czyli Puszek, dobra? I kupimy drugiego węża i to będzie Okruszek. Stwierdziłem, że skoro jest Puszek Okruszek, to po co mam wymyślać drugą nazwę? Na tym samym Instagramie będą obydwa i będzie Puszek Okruszek. No i tyle. Także będą zdjęcia Puszka i Okruszka, albo na przykład dwóch naraz. Ale planuję, nie powiem wam jaką kolorystykę, ale taki sam wąż. W sensie pyton królewski, ale kolorystyki nie zdradzam, bo to będzie na filmie i będziecie zaskoczeni. Myślę, że bardzo. No i myślę, że bardzo wam się spodoba, bo jest totalnym sztosem ta kolorystyka tego właśnie węża. No i pytanko kolejne o węża. Dlaczego wybrałem węża, a nie inne zwierzę? Ano dlatego, że nieraz w sumie tam gdzieś u Karola na odcinkach, czy gdzieś tam mówiłem, że w sumie węże bardzo lubię i w ogóle. I sam z siebie zawsze węże jakoś traktowałem za takie niby niebezpieczne zwierzęta, ale też takie jakby trochę tajemnicze. I węże są takie, no są w wielu symbolach. Węże są używane, nie wiem, w wielu logotypach, w jakichś firmach na przykład odzieżowych. No, są takim symbolem jednak, który, tak jak na przykład jakiś wilk, tygrys, to wąż jest taki, wiecie, no więcej widzę na przykład węży niż jaszczurek albo aligatorów. A węże dlatego po prostu z czystej sympatii do tych zwierząt. Bardzo lubię te zwierzęta, co prawda może te agresywne, niebezpieczne węże, które mogą cię zabić w pół sekundy, to są takie troszkę mniej miłe, ale ogólnie węże zawsze uważałem, że są sympatycznymi zwierzątkami i ja na przykład mam Puszka i powiem wam szczerze, że jest bardzo sympatyczny. Bardzo sympatyczny. Biorę go na ręce, pół godziny na przykład sobie wije mi się po ręce i nie czuję w ogóle zagrożenia z jego strony. Nawet jak on dorośnie, to na tyle znam to zwierzę i na tyle dużo czytałem i dowiadywałem się na przykład od Kamila czy coś, że no nic mi to nie zrobi, no nic mi nie zrobi, więc czego mam się bać? Jest dzikie, ale nic mi nie zrobi. Więc jest ze mną i tyle. Bardzo lubię węże. Kurczę, ciężko mi jest odpowiedzieć na to, po prostu je lubię, tak naprawdę. Po prostu je najbardziej z gadów lubię węże. Aligatory też są spoko, ale aligator to raczej by mi nogę odgryzł. Więc tak słabo, żebym go miał w pokoju. No i kolejne pytanie, moi kochani, a to pytanie już jest takie, troszkę Inne, z zupełnie innej beczki. Kiedy znajdę sobie dziewczynę? Powiem tak, nie wiem. Nie wiem, kiedy sobie znajdę, a może już znalazłem, ciężko powiedzieć. Ogólnie to na pewno powiem Wam tak, że mniej imprezuję, co oznacza, że też nie jestem tym dawnym trombą, który chodził i podrywał dziewczyny. Teraz uspokoiłem się dosyć bardzo, może się dowiecie za jakiś czas czemu, a może nie. I kolejne pytanie, moi kochani, czy coś trenujesz? Ano, czy coś trenuję. Zacząłem ostatnio trenować, co? To się może dowiecie kiedyś na Instagramie, na Instastory, ale wziąłem się za siebie, kupiłem też kartę na siłownię oczywiście, także w ogóle w dniu dzisiejszym też lecę na siłkę. Mam plan, żeby trochę zadbać o siebie, idzie lato, też troszkę dietetycznie do tego podejść fajniej, bo przez ostatnie miesiące jadłem, może nie, że głównie syf, ale źle się odżywiałem. Po prostu codziennie ten dzień wyglądał inaczej, albo na przykład jadłem dużo maka w zimie, a potem, nie wiem, dużo pizzy czy coś, no i tak to właśnie wyglądało, że może nie przytyłem bardzo, no ale spadła mi forma, spadła mi kondycja, spadła mi siła, więc stwierdziłem, że muszę się za to zabrać. Tydzień temu zacząłem po prostu trenować i stwierdziłem, że zadbam o siebie. Wracamy, moi kochani, do tematu tatuaży. Co mnie zainspirowało do pierwszej dziarki? Kiedyś mówiłem, że jedyny tatuaż na moim ciele, który coś znaczy, to jest ten pierwszy, czyli róża wiatrów, którą mam tutaj na żebrach. No i właśnie do tego tatuażu zainspirowało mnie podróże, po prostu. Uznałem, że fajnie będzie zrobić sobie coś fajnego na żebrach, ponieważ musiałem zrobić w miejscu, którego nie będzie widać, bo nikt z rodziny nie był za bardzo przyjaźnie do tego nastawiony, więc uznałem, że zrobię sobie tatuaż na żebrach. No i pytanie, co sobie zrobić na żebrach? No i można powiedzieć, że naprawdę w pół sekundy znalazłem motyw pod względem róży wiatrów. Stwierdziłem, że fajnie to się odwoła do tego, że ja lubię podróże, bo mam też rodzinę porozrzucaną po świecie, więc nie ukrywam, że tam granice Polski opuściłem nieraz w swoim życiu. Stwierdziłem, że po prostu róża wiatrów będzie spoko i jakoś tam zawsze w mojej głowie będzie znaczyła coś więcej, oprócz tylko tego, że jest pierwszym moim tatuażem. No i kolejne pytanko. Pamiętam, jak miałeś niecałe 10 tysięcy followersów, jak się teraz czujesz z tym, że masz ponad 500 tysięcy? Z tego miejsca mogę Wam w ogóle oczywiście podziękować, bo tak naprawdę te 500 tysięcy to jest przeogromna liczba. Między tym 10 tysięcy a 500 tysięcy zmieniło się mnóstwo rzeczy w moim życiu, więc można powiedzieć, że czuję się zupełnie inaczej niż wtedy i czuję się lepiej. Czuję się lepiej, ponieważ jestem w stanie z tego, co robię, się utrzymywać. Mam, nie wiem, fajne zasięgi, mogę do dużej ilości ludzi jakoś napływać, nie wiem, na przykład szerzyć jakieś trendy, na przykład patrzę się, widzicie, mam klapki fajne, kupcie sobie też takie, będziecie chodzić jak ja. <laughs> Nie no, oczywiście żarcik, nie? Ale wiecie, mam jakąś już moc, co jest w sumie fajne, bo jeżeli coś fajnego w moim życiu się będzie działo, to ktoś inny się o tym dowie, może ktoś nawet zaczerpnie ze mnie inspirację, to nie ukrywam, że jest fajne, jeżeli robisz to, co ja, tak? Czyli powiedzmy, nagrywasz te filmiki na YouTubie i między innymi jesteś też na Instagramie, gdzie masz większe liczby, możesz już powiedzmy nazywać się influencerem, tak? A mi się wydaje, że no wchodzę do tego grona. Nie czuję się tak w 100%, ale wchodzę do tego grona ludzi, którzy jakoś wpływają na no, na ludzi innych, którzy ich oglądają. No i pytanie główne tego odcinka, czy zawalczę na Fame MMA? Powiem tak, nieraz się nad tym zastanawiałem i doszedłem do wniosku, że kiedyś bym mógł zawalczyć, może nie na piątce, która będzie pewnie po wakacjach, znając życie, bo co 3 miesiące ta gala jakoś wychodzi, ale może na przykład na szóstce, która prawdopodobnie z moich wyliczeń matematycznych wynika, że będzie na przykład, nie wiem, w grudniu czy coś, no nie wiadomo, może być w styczniu, ale wiecie, jeżeli one się tam co 3-4 miesiące pojawiają, no to jesteśmy w stanie jakoś to przewidzieć, kiedy to będzie. Jeżeli jakoś byśmy się dogadali fajnie tutaj z włodarzami, no to myślę, że można by było zawalczyć na Fame MMA. Czemu nie? Ja oczywiście unikam konfliktów typowo, że idę tam, bo kogoś nienawidzę, bo ja mam ze wszystkimi, których znam, przynajmniej normalny kontakt, a jeżeli ktoś mnie nie lubi, to ja w sumie nawet o tym nie wiem tak naprawdę, więc poza tym czemu miałbym się z kimś bić, jeżeli go nie lubię, nie? Ale ogólnie chciałbym kiedyś wyjść, poczuć tą adrenalinę, bardziej o to mi chodzi, to uczucie, kiedy wchodzisz do oktagonu i wiecie, bijesz się z kimś i w sumie na przykład nie, i wygrywasz czy przegrywasz, no to towarzyszą temu niesamowite emocje. Chciałbym czegoś takiego na pewno chociaż raz w życiu doświadczyć, bo to jest, wiecie, jak skok z bungee, nie? Zanim skoczycie, nie wiecie, jak to jest. Ktoś ci tłumaczy, że no będzie tak i tak, ale dopóki sam tego nie zrobisz, to ten pierwszy raz jest taki najfajniejszy, nie? Dopóki sam tego nie zrobisz, to nikt tak naprawdę ci dokładnie nie powie i nie będziesz był w stanie tego odczuć. Tak samo według mnie jest właśnie z takim wyjściem do oktagonu i zmierzeniem się przed publicznością z kimś naprzeciwko, wiecie, gdzie musisz wygrać, gdzie już nie ma czegoś takiego, że dobra, stop, okej, już się nie bijemy, <laughs> tylko po prostu musisz dokończyć walkę, nie? No i ostatnie pytanko na dzisiaj, luźne, fajne pytanko, czy nie żal mi karty przysługi? Nie żal mi karty przysługi. Zaplanowałem to sobie, wiedziałem o tym odcinku, że będziemy właśnie ze sklepu tam jakieś rzeczy wynosić. Przygotowaliśmy zresztą wszyscy wspólnie pulę sklepów, było ich mnóstwo, chyba ze 30. No i wiedziałem, że jest elektroniczny, zawsze mi się marzyła hulajnoga elektryczna. Co prawda stać mi, żeby ją sobie kupić, ale mam na przykład trochę ważniejsze wydatki w życiu, więc odkładałem kupowanie tej hulajnogi elektrycznej. A pamiętam właśnie, to zresztą u Karola na odcinku powiedziałem, że ja kiedyś, nie wiem, kilka miesięcy temu, to było w tamtym roku, przed wakacjami, mówiłem, że jak kiedykolwiek padnie mi pierwszy deal, no to kupuję hulajnogę elektryczną, bo Karol sobie wtedy kupi tą siałą i białą, którą zresztą pewnie nieraz widzieliście. No i stwierdziłem, że no muszę mieć hulajnogę elektryczną. No więc jak przyszła taka okazja, to wbiegłem do tego sklepu i mówię, o, hulajnoga, no i wziąłem hulajnogę <laughs> na bark, no i biegłem z hulajnogą po sklepie. Także karty mi nie żal. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze będzie, <laughs> wiecie, jakieś złote rozdanie kart przysługi i akurat ja ją wygram i będę mógł sobie zaplanować pod jakimś innym kątem i wykorzystać ją jakoś na przykład lepiej, w zupełnie inny sposób. Dobra, moi kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie oczywiście kanał, zostawiajcie łapy w górę, wbijajcie na mojego Instagrama. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, tak jak mówiłem, pojawiają się co 2-3 miesiące cyklicznie, no to róbcie to, co przed chwilą powiedziałem, subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapy w górę i wbijajcie na Instagrama i piszcie w komentarzach, zapraszam oczywiście do dyskusji. A ja się w tym momencie z wami żegnam z mojego okna. Mam nadzieję, że każdy Q&A będzie z tego okna, no chyba że przeprowadzimy się do jeszcze większego i fajniejszego domu ekipy. No, także trzymajcie się, nara, cześć, piątka, elo.